Wierzę i mam nadzieję, to moja siła. Nie ma innej drogi, nie ma innej prawdy. W imię Jego przemierzam całą drogę. Być zbawionym to jest moja jedyna troska. Wysoko pod niebem jedno imię wznoszę, to Jeszu, mój Król, mój Pan. Czuję Jego bliskość, On mnie prowadzi. Wiem, że z Nim na zawsze zapanuje triumf.
W blasku Jego światła idę niezachwianie.
Nie ma innej drogi, tylko Jego nazwisko. Wiarą w Jego mądrość podążam ścieżką, jest nadzieją dla mnie i dla całego świata.